Na razie nie wiem. Trzeba się dobrze zastanowić, żeby dobrze wybrać.
Na Rafała Trzaskowskiego, bo uważam, że będzie dobrym prezydentem.
Na Karola Nawrockiego zagłosuję. Bo mi najbardziej odpowiada, więc chyba tak.
Na Trzaskowskiego.
A dlaczego?
No, bo ma dobre wizje <laughs> na przyszłość.
Szczerze nie wiem, to będzie taki chyba strzał w dziesiątkę, bo aktualnie jak patrząc na to, to chyba żaden kandydat jakby nie wywarł na mnie żadnego wrażenia, więc się śmieję, chyba zamknę oczy i będę strzelać po prostu, gdzie się da.
Będę głosował na pana Trzaskowskiego, dlatego że widzę w nim potencjał polityczny i politykę bliżej prawdy niż poprzedniej władzy.
Zagłosuję na... Właśnie waham się pomiędzy Sławomirem Mentzenem a Grzegorzem Braunem, ponieważ no, wypadają najlepiej w debatach dotychczasowych, są najbardziej merytoryczni i no, bardzo bliskie są mi ich poglądy bardziej w prawą stronę.
Jeszcze nie wiem, cały czas się zastanawiam. No mam nadzieję, że dokonam dobrego wyboru, ale dzieje się dużo złego u nas w kraju, więc nie wiem. Nie wiem, po prostu nie wiem.
Ja będę głosował na pana Nawrockiego, Karola. Po prostu jest dla mnie bliższy z jego poglądami. Po prostu jest patriotą.
<laughs> Trudne pytanie. <laughs> Na razie się jeszcze wstrzymię, niech ten szum ucichnie trochę.
Prawdopodobnie na Mentzena, ale jeszcze dokładnie no, nie podjęłam tej decyzji takiej stuprocentowej.
Wie pan co, to jest moja indywidualna sprawa. Raczej negatywnie.
No, burmistrzem to właściwie nie mamy za bardzo styczności, bo no, myślę, że dobrze. No, nic tam ludzie nic nie, na razie nie słyszałam, żeby narzekali, więc chyba dobrze.
Tutaj jest taki, znaczy z jednej strony fajnie, z drugiej strony nie fajnie, bo fajnie pod względem tego, że jest ktoś nowy i nowa krew i jakby ktoś młodszy i w ogóle. Z drugiej strony trochę jakby przeraża mnie taka specyfika jego pracy pod względem tego, że chociażby ostatnio gdzieś się pojawił taki temat a propos samych tych podatków za nieruchomości chociażby i wypowiedź właśnie pana burmistrza a propos, że można sobie to w jakiś inny sposób, że starsze kobiety czy starsze, nie wiem, osoby mogą to w jakiś inny sposób sobie odrobić, no to był taki strzał w kolano troszkę jak dla mnie, więc też musimy, nie wiem, to jest i fajnie, i nie fajnie, ale uważam, że no zobaczymy. Ma jeszcze czas, żeby coś może zmienić, więc może coś poprawić na lepsze. Dostał fajną szansę, więc może to gdzieś tam wykorzystać.
To muszę porównać, że w stosunku do poprzedniego burmistrza, pana Lewandowskiego, jest beznadziejny.
No, każdemu trzeba dać szansę, żeby się wykazał. Nie można skreślać po prostu od razu. Ja na przykład no, nie głosowałam na niego, ale został demokratycznie wybrany i trzeba dać szansę każdemu.
No, może być. Nadaje się.
Trudno mi też powiedzieć, nie miałam z nim jakoś takiego kontaktu ani osobistego. Jeżeli chodzi o jakieś działania, to też za bardzo się nie interesowałam, także...
Jak oceniać ten rok? No, nie zmieniło się może zbyt wiele na lepsze ani na gorsze. Może teraz jest pod tym kątem to, że coś zaczęło się dziać, będą te dni Śremu, czy z większym rozmachem, czy z mniejszym, to już bez komentarza wiadomo, że są problemy finansowe, więc no powiedzmy jest na to, co stać, no to trzeba się cieszyć, że coś się będzie działo.
No tak. I tak, i nie.
Pan co na temat burmistrza nie będę się wypowiadał, bo po prostu nie widzę konkretnych jakichś tam zmian po byłym prezydencie Lewandowskim. Nie widzę takich. Szuka oszczędności, słyszałem, że szuka oszczędności, bo tam został zadłużony Śrem jako miasto gmina, nie? No i wszystko.
O burmistrzu wiele nie mogę powiedzieć, bo nie jestem mieszkańcem Śremu. Po pierwsze, a po drugie, aby był burmistrz, to by mógł mieć jakiś wpływ w kierunku Manieczek, zrobić jakąś ścieżkę rowerową, bo to już jest przesada. Przy takim powiatowym mieście, żeby nie było żadnej ścieżki rowerowej. No i to wszystko, a co tutaj działa, no to chyba w Śremie się dużo dzieje, mi się wydaje, nie?
Takie same jak przed.
Bardzo dobre.
Mieszane. I to wszystko na razie. Bo to po pierwszym dniu nie można cudu powiedzieć, nie?
No cieszę się, oby był jeszcze lepszy niż poprzedni.
No bardzo się cieszę, że został wreszcie wybrany następca na Franciszka, także no mam nadzieję, że poradzi sobie.
No to też jest taki jakby trochę papież młodszy, więc myślę, że krew też taka fajna młodsza. Jeżeli naprawdę pójdzie za tym ciosem takim jak typ pokój i w ogóle gdzieś tam za robotników, gdzieś tam takie rzeczy, myślę, że też fajnie, bo potrzeba jeszcze też kogoś takiego.
Trudno powiedzieć, czas pokaże, jaki on będzie, czy będzie dobrym papieżem, czy niedobrym. Myślę, że każdy człowiek jest dobry, tylko trzeba to wykrzesać z niego.
No na pierwszy rzut jak wyszedł, no to mi się wydaje, że dobrze będzie.
Nawet podobny jest trochę do naszego papieża byłego.
Jeszcze nie zaznajomiłem się za bardzo z osobą nowego papieża. Mam nadzieję, że będzie troszkę inny niż papież Franciszek i będzie powrót do takich korzeni.
Bardzo sympatyczny. Wydaje mi się, że może coś wnieść nowego.
Kolejny papież, który nie jest z Watykanu, tylko jest poza Włoch. No a jak będzie dalej, to się okaże. Jak nie ma poglądy, niby twierdzą, że poglądy ma po Franciszku, nie? Też jest pielgrzymem, gdzie przebywał na różnych tych misjach. A jak będzie dalej, czas pokaże.
No super, może przyniesie jakiś nowy powiew do kościoła.
Bardzo dobrze, że został wybrany. No i cieszy mnie to.